Dzisiaj porozmawiamy o ulubionych psach Cruelli Demon. Dalmatyńczyki to wyjątkowe psy o charakterystycznym wyglądzie, których pochodzenie jest częściowo zagadkowe. Istnieje wiele teorii na temat ich genezy, ale niektóre fakty mogą być trudne do zweryfikowania ze względu na brak odpowiednich dokumentów historycznych. Mimo to istnieją pewne znane informacje dotyczące pochodzenia tej rasy. Dalmatyńczyki są uznawane za jedną z najstarszych ras psów, a ich historia sięga setek lat wstecz. Pierwsze dowody na ich istnienie pochodzą z terenów dzisiejszej Chorwacji i południowej Dalmacji. Stąd właśnie ta nazwa. Przede wszystkim w Europie Środkowej. Ich początki można datować na okres starożytności, ale pełne pochodzenie rasy nie jest do końca potwierdzone. Jedna z najbardziej popularnych teorii mówi, że pierwsze dalmatyńczyki powstały w starożytnym Egipcie, gdzie w zasadzie służyły jako psy stróżujące i myśliwskie. W późniejszych czasach miały być sprowadzone do Europy przez żeglarzy i kupców. Inna teoria sugeruje, że pochodzenie rasy jest bardziej związane z terenami dzisiejszej Chorwacji, Grecji lub regionu południowych Włoch. Dalmatyńczyki to średnie psy, dobrze zbudowane i muskularne. Samce mają zazwyczaj 55 do 60 cm wzrostu w kłębie, a samice są nieco mniejsze. Mierzą do 55 cm, mają silną i zwartą sylwetkę. Ich krępa budowa ciała pozwala na wykonywanie różnych, bardziej wymagających fizycznie zadań. Głowa dalmatyńczyka jest umiarkowanie długa, a kształt łagodnie ścięty. Nos jego jest czarny lub brązowy, zależnie od wzorca sierści. Mają dobrze zaznaczone kości policzkowe, a oczy są średniej wielkości, owalne i zwykle ciemnobrązowe lub ciemnoniebieskie. Uszy są średniej wielkości, wysoko osadzone, z zaokrąglonymi końcami. Kiedy dalmatyńczyk jest zainteresowany, zwykle unosi swoje uszy do góry. Charakterystyczną cechą tych psów jest ich krótka, ale jednocześnie gęsta sierść. Ich podstawowy kolor to czysta biel. Na białym tle występują czarne lub ciemnobrązowe plamy, które zresztą doskonale wszyscy znamy z bajek animowanych. Plamy u nich są regularne, okrągłe lub owalne, o wyraźnych krawędziach i równomiernie rozłożone na całym ciele. Kropki na sierści występują w różnych ilościach. Nie ma na to w zasadzie żadnej zasady. Ogon dalmatyńczyka jest dobrze umięśniony i ma długość proporcjonalną do reszty ciała. Jest noszony na równi z kręgosłupem lub trochę poniżej, oczywiście w zależności od emocji psiaka. Nogi dalmatyńczyka są proste i bardzo silne. Mają zwarte i łukowate łapy z dobrze wykształconymi palcami. Co najciekawsze, młode szczenięta mogą się urodzić z jednolitą białą sierścią, a plamy pojawiają się dopiero z czasem, zwykle w wieku od kilku tygodni do kilku miesięcy. Charakter rasy jest uznawany za wyjątkowy, ale warto zaznaczyć, że każdy pies może mieć swoje indywidualne cechy.
Dalmatyńczyki na ogół uchodzą za inteligentne, energiczne, co zresztą widzicie, i pełne wdzięku. Te psiaki są pełne energii i potrzebują dużo aktywności fizycznej, aby zachować zdrowie i zadowolenie. Są świetnymi partnerami dla aktywnych osób, które lubią spędzać czas na świeżym powietrzu, na przykład podczas biegania, jazdy na rowerze czy długich spacerów. Dalmatyńczyki są zazwyczaj przyjazne i towarzyskie zarówno w stosunku do ludzi, jak i innych zwierząt. Z natury są przywiązane do swoich właścicieli i lubią spędzać czas z rodziną. Mają radosny i wesoły charakter, co sprawia, że są świetnymi towarzyszami do zabaw. Często zachowują się jak wieczne szczenięta i cieszą się każdą chwilą życia. Dalmatyńczyki są bardzo czujnymi psami, co sprawia, że są doskonałymi stróżami. Potrafią ostrzegać swoich właścicieli, jeśli wykryją nieznane osoby lub podejrzane zachowanie w otoczeniu. Te psy posiadają nieco niezależną naturę. Czasami mogą być uparte lub wyrażać swoje zdanie, co wymaga stanowczego. <laughs> Kuźwa! Nie, spoko. Te psy posiadają nieco niezależną naturę. Czasami mogą być uparte lub wyrażać swoje zdanie, co wymaga stanowczości i konsekwencji w treningu. Pomimo swojej energii, dalmatyńczyki są wrażliwe na reakcje swoich właścicieli. Dlatego tak ważne jest, aby używać pozytywnego wzmocnienia i kierować ich szkolenie w sposób delikatny i zrozumiały. Dalmatyńczyki potrzebują dużo uwagi i bliskości ze swoimi właścicielami. Pozostawienie ich na długi czas samych może prowadzić do nudzenia się i niepożądanego zachowania. Podsumowując, dalmatyńczyki to radosne, przyjazne i pełne energii psy, które potrzebują zaangażowania ze strony swoich właścicieli, zarówno pod względem aktywności fizycznej, jak i treningu. Dobrze socjalizowane i odpowiednio wychowane, są wspaniałymi towarzyszami rodziny i lojalnymi przyjaciółmi. Pielęgnacja i żywienie psa są kluczowymi aspektami dbania o jego zdrowie i dobre samopoczucie. Dalmatyńczyki są zazwyczaj czystymi psami, ale regularne kąpiele są nadal ważne, aby utrzymać ich sierść w dobrym stanie. Kąpiel mniej więcej co 4 do 6 tygodni lub nawet rzadziej. Z użyciem łagodnego szamponu przeznaczonego dla psów będzie odpowiednia. Pamiętajmy, że psiaka kąpiemy tylko wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Mimo że dalmatyńczyki mają krótką sierść, wciąż zaleca się regularne wyczesywanie, aby usunąć martwe włosy i zapobiec nadmiernemu linieniu. Regularnie oczywiście należy sprawdzać uszy psa pod kątem nagromadzenia brudu. W razie potrzeby należy oczyścić je delikatnie wilgotnym, bawełnianym wacikiem. Trzeba pamiętać, aby nigdy nie wkładać niczego głęboko do ucha psu, bo może się to po prostu źle skończyć. Również bardzo ważne jest dbanie o higienę jamy ustnej dalmatyńczyka. Regularne szczotkowanie zębów psa oraz podawanie mu specjalnych twardych przysmaków, które przed chwilą zresztą dostawał, po prostu do usuwania kamienia, zapobiega problemom z zębami oraz dziąsłami. Jeśli chodzi o żywienie, to dalmatyńczyki potrzebują wysokobiałkowej diety, która wspiera ich mięśnie i aktywny tryb życia. Pamiętajcie, by wybierać karmy, które mają jako główne źródło białka mięso, np. kurczak, indyk albo ryba. Dalmatyńczyki mają skłonności do problemów związanych z nerkami, w tym kamieniami moczowymi, które mogą być związane z metabolizmem puryn.
Puryny są to związki organiczne, które znajdują się w żywności, a ich nadmiar odkłada się w postaci kwasu moczowego. Chaos tutaj bardzo grzecznie obok mnie siedzi, bo tu jest jedzonko i na razie nie może go jeść. Dopiero jak mu pozwolę. Chaos, możesz. Należy unikać więc podawania tym psom pokarmów bogatych w puryny, takich jak podroby i niektóre rodzaje mięsa. Upewnijcie się, że dalmatyńczyk ma dostęp do świeżej wody pitnej przez cały czas. Zaleca się im podawanie kilku mniejszych posiłków dziennie, aby uniknąć ryzyka skrętu żołądka. Unikajcie także karmienia psa przed lub po intensywnym wysiłku fizycznym. Dalmatyńczyki mają skłonności do tycia, więc ważne jest, aby monitorować ich wagę i dostosowywać ilość karmy w zależności od ich aktywności fizycznej. Ograniczajcie podawanie psu zbędnych przekąsek, aby nie zakłócać jego głównych posiłków. Warto zawsze konsultować się z weterynarzem i psim dietetykiem, aby dobrać odpowiednią dietę i pielęgnację do indywidualnych potrzeb waszego psa. Uwzględniając jego wiek oczywiście, poziom aktywności i ewentualne problemy zdrowotne. Regularne ćwiczenia fizyczne i umysłowe oraz odpowiednia dieta przyczynią się do zdrowego i szczęśliwego życia psa. Pies rasy dalmatyńczyk jest odpowiedni dla osób, które są aktywne, uwielbiają spędzać czas na świeżym powietrzu i mają czas, aby zająć się energicznym psem. Dalmatyńczyki są to psy pełne energii, które potrzebują regularnej aktywności fizycznej. Pasują więc do osób, które lubią uprawiać sport, biegać, jeździć na rowerze, wędrować lub prowadzić aktywny tryb życia. Te psiaki mogą być wspaniałymi towarzyszami dla rodzin z dziećmi. Są przyjazne, opiekuńcze i uwielbiają zabawę z dziećmi. Warto jednak pamiętać, że ze względu na ich żywiołowy charakter mogą być nieco nieostrożne wokół małych dzieci, więc zawsze należy nadzorować interakcje między psem a dziećmi. Dalmatyńczyki dobrze radzą sobie z osobami, które mają aktywny tryb życia zawodowego i spędzają większą ilość czasu w pracy, ale znajdują czas na długie spacery, zabawy lub treningi po powrocie do domu. Dalmatyńczyki są inteligentnymi psami, które potrzebują konsekwentnego treningu i umysłowej stymulacji. Pasują więc do osób, które cenią sobie trening pozytywny i spędzają czas na naukę nowych sztuczek i komend. Choć dalmatyńczyki są wspaniałymi psami i mają swoje wyjątkowe potrzeby i mogą być nieco uparte podczas treningu. Osoby cierpliwe, które podejdą do ich szkolenia z delikatnością i konsekwencją, odniosą z nimi najlepsze rezultaty. Dalmatyńczyki potrzebują przestrzeni do biegania i aktywności fizycznej. Posiadanie dużego ogrodu, w którym pies może spędzać czas na wybiegu i zabawie, jest dla nich najkorzystniejsze. Cena szczeniąt od hodowców może wynosić od 2 do 5 tysięcy złotych, a nawet i więcej. Ostatnimi czasy popularność rasy w Polsce drastycznie spadła, co mogło mieć wpływ na cenę. Warto zaznaczyć, że każdy pies jest unikalny, a charakter i temperament psa zależą również od jego socjalizacji, wychowania i doświadczeń życiowych. Ważne jest, aby dokładnie poznać rasy psów i ich potrzeby, zanim zdecydujecie się na posiadanie dalmatyńczyka lub jakiejkolwiek innej rasy. Dobrze przemyślana i odpowiedzialna decyzja o posiadaniu psa pomoże stworzyć szczęśliwe i zdrowe relacje między psem a jego właścicielem.
A jeżeli dzisiejszy odcinek z Chaosem Wam się podobał, to zostawcie łapę do góry i docencie ten kanał subskrypcją. Będzie takich odcinków oczywiście więcej. Zapraszam Was również na Instagrama Kamil in Travel, z którego dowiecie się też więcej i na bieżąco. No i też częste prośby do Was, o jakich psiakach chcecie kolejne odcinki. Na dzisiaj to by było na tyle. Chaos zaaferowany całkowicie jedzeniem uciekł z kadru, bo tam jest jego puszka, no i właścicielka. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona i cześć.